Od wschodu na zachód, z północy na południe budzą się jednostki, grupy, miasta. Tworzą się połączenia. Rodzi się jedność. Powstaje pokolenie przełomu. Było Azusa Street, był Billy Graham, był Reinhard Bonnke, był Michał Chydzik. A teraz jesteś ty i ja. To jest czas zjednoczenia sił. Czas zniszczenia wszystkich murów i podziałów. To jest czas, abyśmy stanęli razem i zawalczyli o tę ziemię. Polską ziemię. Czy słyszysz rytm bicia jego serca? To melodia przebudzenia. To jest twój czas. To jest nasz czas.